Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Wybrałem się na samotny rajd po Czarnorzecko-Strzyżowskim Parku Krajobrazowym. Już któryś tam około pięciu kilometrów zrobiłem, czyli taka krótka spacerówka. I postanowiłem, wiecie co, od czasu do czasu dla moich przede wszystkim uczniów, wychowanków Fundacji Troska, wysyłać takie filmiki, bo naokoło są różne treści, a ja chcę Wam mówić o poważnych rzeczach dotyczących mądrego rozgrywania życia. Nie wiem, czy czytałeś dzisiaj Ewangelię z niedzieli, bo jest niedziela, o Janie Chrzcicielu, który dziwny, to był dziwny chłopak, <laughs> trochę zbuntowany, tak jak na zewnątrz ktoś na niego patrzył, ponieważ mieszkał na pustyni, jadł y, szarańcze, miód leśny, u, u, opasywał się pasem skórzanym i chodził ubrany w skórę wielbłądzią. Y, a przecież jego rodzice y, to byli ludzie usytuowani. Y, ojciec Zachariasz wykształcony, mama Elżbieta, y, mieszkali w Ain Karim. I tak naprawdę jak ktoś z boku patrzył na Jana Chrzciciela, to współczuł Elżbiecie i Zachariaszowi, mówiąc: kurczę, biedny chłopak zwariował, mieszka na odludziu, sfiksował, taki współczesny hippies, pobuntowany młodzieniec. Ale Elżbieta gdzieś tam w sercu głęboko wiedziała przecież, że kiedyś go Bóg wybrał na Nazirejczyka, czyli powołał go na proroka. Zachariasz też o tym wiedział, ale też jakoś to przeżywali, że właśnie jest trochę daleko od nich, mieszka na pustyni. No i on w tym, powiedzmy, swoim buncie, w cudzysłowie, pozytywnie się buntował, bo szukał Boga. Ale można się buntować niepozytywnie, można się buntować wcale nie szukając Boga, ale szukając zła. Więc zapytaj siebie, jeśli się buntujesz, a jeśli jesteś w wieku dorastania, to na pewno, to czy ten bunt prowadzi cię do Boga, jak Jana Chrzciciela, czy właśnie do zła? Jan Chrzciciel wyszedł na pustynię, na, na ciszę, bo nieraz właśnie trzeba poszukać takiej pustyni, ciszy, lasu, żeby nastroić swoje serce na Boga, usłyszeć Boga, zapytać się: Boże, co chcesz mi powiedzieć? Bo człowiek staje się tym, czym się karmi. Stajesz się tym, co jesz. Jan Chrzciciel właśnie może, może już miał dość, słuchajcie, tego formalizmu, tej obłudy faryzeuszów, którzy go naokoło otaczali, Pan Jezus, którzy byli poboż-, na zewnątrz pobożni, świetnie realizowali wszystkie przykazania, a wewnątrz ich serce było pełne zdzierstwa, zgnilizny. I może właśnie on szukał Takiej drogi radykalnej, chciał być jak prorok Jeremiasz, jak prorok Izajasz, którzy żyli przed nim no siedem wieków w Królestwie Izraela. Warto się pozytywnie buntować. Warto w tym buncie przede wszystkim szukać Boga. Ja jestem w cudownym miejscu, wyszedłem na szczyty tutaj tego parku krajobrazowego, świeci na mnie słońce i bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia. Jeszcze pokażę właśnie kilka tych widoków tutaj z tej góry, żebyście widzieli, jak to wszystko właśnie wygląda. Tu jest to słoneczko, a tam już jest właśnie, że tak powiem, Kozłówek, dom Troski, do którego zapraszam. I widać właśnie Wiśniową, Markuszową, okolice Strzyżowa. No, dobrej niedzieli, dobrego tygodnia Wam życzę. Pozdrawiam. Na razie.